Teraz czegoś takiego spróbujemy e-sportowo. Gunboty, mamuty, butterfly'e, ale nie wiem czy... No to może spróbuję zagrać te powietrzne, ale to będzie... W sumie to będzie dziwne, co ja zrobię, ale jestem trochę zaintrygowany. Czy da się to... Może i te falcony miałyby mały sens, tylko że falcony się wydają bardzo wolne, ale one miałyby sens w tej kompozycji, żeby zrobić taki powolny lądowy atak, taki mocny, no. Żeby pokarać czyjąś trzecią bazę. No dobra, ale na razie zobaczę, jak z tymi botami pójdzie. Go, go. Także troszkę podmieniamy. Arydator, grałem z nim na pewno.
Resource base. Enemy is building a resource base.
Szukamy tej naszej esportowej kompozycji. A, to jest ten, co grał Crusadery, Behemoty i Heavy Ballista i mnie tam cisnął, nie? Ale ja spróbuję zrobić powietrzne chyba.
Infantry unit operational. Get at it! Leg actuators activated.
No ma recalla, więc nie mogę za bardzo iść na mapę, bo on w dowolnym momencie może się cofnąć i bronić, więc bez sensu jest wychodzenie na mapę. Chyba, żebym go złapał gdzieś.
Standing side by side. Morale low. Scanning. Location. Loading. Hurry up and wait. Engine idling. Calculating grid. Overclock.
Starting Starforge.
Dobra, zrobię powietrzne.
Gunbots ready.
On pewnie też zrobi powietrzne.
Get at it! One in the chamber.
Enemy tech is turning on.
Robotic infantry.
A, robi powietrzne.
Be ready.
Reboot?
No, będzie ciekawe. Mam wrażenie, że jego jednostki są lepsze niż te moje.
Scanning.
A, bank.
Gunbots here. Hurry up and wait. Engine idling. Overclock. Going red. Gunbots ready. Get at it! One in the chamber. Robotic infantry. Better reboot? No. Robotic gun. Morale?
No i pytanie, czy on zrobi teraz tę trzecią bazę, czy nie zrobi?
Hurry up and wait.
A, widzi pan, nie zrobi.
Infantry unit operational. Engine idling. Covering overclock.
No i sprawy się zaczynają troszkę komplikować.
Get at it! One in the chamber. Robotic infantry.
Enemy is building a resource base.
O,
Reboot?
jednak podoba mi się.
Starforge is ready.
No dobra, to co? To robimy... W sumie co robimy? Dobra, mamuty, 2. Butterfly'e, 2 i reszta missile bot. I niech się dzieje wola nieba.
On standby. Send me to the front. I have been selected. Show me a weakness.
Ale szybkie są te mamuty.
Side by side. Column moving. Fresh shell. Green by green. I have been selected. Scanning. Show me a weakness.
Jezus Maria.
Let them
No to powalczyłem. A te mamuty to są jakieś takie...
side by side.
Okej.
On standby. Armor.
On już te Falcony spamuje.
I am You hit me.
Enda jedna, ale przewidziałem wszystko.
Got amazing. Sam away.
Found and cover. Full auto.
Hot target looking up. Is it time?
Użyłem chyba trzeciego, tak.
Resource base warmed up and working.
Trzeciego przyspieszenia, więc trzeba się teraz wycofać.
Missile bots ready.
No Butterfly to w ogóle był zmarnowany supply.
Ready?
<laughs> Trochę inaczej je sobie wyobrażałem, ale polecimy teraz jednym na kontrę.
Mobile battery selected.
Enemy is building a resource base.
Give your next order. I have been selected. Jettison close.
Mamuta też mi ciężko ocenić.
Green by green.
Najlepiej to te gunboty wyszły.
Side by
Born of air.
fresh shell.
Okay.
Give your next order. Let them stand against us.
Spamuję Falcony, cwaniak.
I have been selected.
We are so ready.
Side by side.
Need butterflies? We love war! Where are my buddies? Just cruising up here.
Doskonale.
Give your next order.
Co? Jak szybko mi to rozwalił.
Heading out. Engine.
Golly.
Let them stand against us. On standby. Slow and steady.
Looking.
Overlooked.
Missile, is it time? Define your
No gunboty to zabawa jest.
Engaging
Zobaczcie, jak się świetnie bawi. On się mniej bawi dobrze, ale ja się świetnie bawię. Siema, Czaobao, witam mocno.
Victory!
Wczoraj oglądałem, jak BCQT testował gierkę i nie mógł wyjść poza 500 elo. W sensie po 500 nie mógł zrobić więcej niż to. Ja z Beastim fajnie zagrałem, ale teraz wiesz, jakby ja i Beastima trafiamy na, wiesz, tych nawet czołowych graczy, no to chyba to tak działa, że wiesz, masz ten ukryty MMR, ten prawdziwy wskaźnik skilla i ukryta jest ranga i te punkty, nie? Więc to tak, podejrzewam, że BC trafia na mega mocnych. GG. Ważka chyba najlepszy tier 2 samolocik. Może atakować w ruchu. To każdy może atakować w ruchu. Butterfly, czy wszystko może chyba w ruchu atakować z powietrznych. Trigger 13K MMR, ale to nic nie znaczy ten MMR. To znaczy to. Znaczy no fajnie mieć jak najwyższy, wiadomo, nie? Ale to niekoniecznie znaczy, że ktoś jest wymiataczem, tylko raczej dużo czasu spędził, nie? No dobra, nawet fajnie się grało gunbotami. Spróbujmy jeszcze raz. I jazda. AV się nazywa gość.
Enemy is building a resource base.
Waspy i kraby. Oj, to będzie niełatwe. Trzeba będzie dobrą kontrolę mieć i uciekać od jego okrążeń waspami.
Standing over.
Do tego ma Crusadery, powietrzne łajsy, Heavy Ballista.
Standing proud.
No nie jest to proste.
Gunbots ready.
Fighting? Get at it! What in the chamber? Robotic infantry. Gunbots moving.
Na pewno King Craby, żeby kontrować się.
Leg actuator active.
Chociaż kurczę, może powietrzne spróbować i mamuta.
Location loading.
Dobra, spróbuję mamuty.
Reboot?
Spróbujmy inaczej zagrać.
Starting Starforge.
Morale?
Enemy tech is turning on.
Niż to, co znamy najlepiej. O, dobra, on robi to.
Be ready.
Crusadery i te przeciwpowietrzne.
Teleported. Scanning. Hurry up and wait.
No niektóre buildy to mam takie od czapy, wiem.
Engine idle. Gunbots ready.
Już satani.
Get at it!
Satani, jaki hejter ci się włączył, co się stało?
What in the chamber? Robotic infantry. Reboot? No. Better cover? Morale? Low. Scanning. Standing side by hurry up and wait. Engine idling. Standing proud. Overclock. Go. Gunbots ready. Get at it! What in the chamber?
Enemy is building a resource base.
Robotic infantry.
No i to zaczyna być intrygujące.
Resource base warmed up and working.
Reboot? No. Morale? Low. Covering scan.
Nie mogę za daleko odchodzić obiema grupami jednostek, bo jak on mi na jedną się łospami wszystkimi rzuci, to może być właśnie bida.
Engine idling. Fire, fire.
Starforge is ready.
Position.
And circling.
Calibrated for power. Side by side. Send me to the fight. Robotic gun. Gunbot. Let them stand against us. Shifting. Our enemy on standby. Green by green. Give your next order. I have been side by side.
Butterfly.
Ground on standby. Fresh shell. Column moving.
Come on, let's go.
Let them stand against us.
Ten jedno uderzenie Butterfly'a zniszczył, widzieliście to?
Green by green.
Jaka imba.
I have been selected.
Ale jak wiedział, co się wydarzy.
Shell. Heading out.
Ciekawe, czy zaekspuje teraz w kolejnym kroku.
Give your next order. G1. Green by green. I have been by side.
Enemy tech is turning on. Be ready.
On standby.
Uuu, robi tier 3 balistę, dobra.
Slow and fresh.
Namówił mnie do ataku. Ja bym też mógł zrobić coś tam, ale jednak czuję, że muszę atakować.
Give your next order. I have been selected. Slam. Overclock. Bound and cover. Kill! Let them stand against us. Robotic infantry. Overclock. Gunbots attack. Fresh shell. On standby. Overclock. Give your next order. Green by green. Show me. No.
Resource base warmed up and units under attack.
Nie wiem, co mam realnie zrobić.
Fresh shell.
Uwierzcie mi, że nie wiem. Bo jeżeli on teraz zrobi dobry push z tymi balistami, to moje gunboty nie mają już żadnych szans. Po prostu zginą marnie.
Green by green.
Więc muszę się rozwalić jak Rosja na mapie chyba.
Give your next order.
I liczyć, że to się uda, ale to będzie trudne. Dobra, dawaj masa, synu.
Let them stand against us.
Przede wszystkim zwiększ masę.
Engaging at close range. Column moving. Side by side. Ground.
Jezus Maria.
I have been overclocked. Show me a weakness.
Units in combat.
Fresh shell. Stand by. Green by green. Let them stand against us. Heading out. Forward side by side. Fresh shell.
Workers getting flanked.
Next order. I have been selected.
Units engaged.
Let them stand against us.
Workers under attack.
Fresh shell. Give your next
Exposed rear. Workers down. Units reporting damage.
side by
O Boże, nie zrobił te przeciwlotnicze mędy.
armor forward.
Workers, workers, workers!
On standby.
Resource base destroyed. You got a resource base taking fire. Cover it.
Let
Units under attack.
circle up.
We are so ready.
You got a resource base taking fire.
<laughs>
Cover it.
For the
No przecież ta balista to jest jakieś przegięcie.
show me a
Ci mi nastrzała, balista mi nastrzała, halo, co jest?
Units in combat.
Ale dobra, chyba wiem, gdzie zaszły błędy. GG. Siema, siema. Pierwszy raz takie jednostki w ogóle były.
Keep your head up and bounce back.
Siema, Marcin James, witam mocno. Dobra. Ale ciekawe, jaki takiego mecha tutaj robi. W ogóle Waspów nawet nie użył, nie? No tam można na początku odrobinę, ale to tyle co nic. Ale to jest mega jednostka przeciwpowietrzna. Nie wiedziałem, że aż taka potężna. Ale dobra. <clears throat> Wiem, co bym zrobił następnym razem, żeby wygrać. Po prostu mortar, synu, mortar. Tylko nas uratuje.